Koder Canva po gruntownej aktualizacji jest idealny do wykorzystania w klasie. Podczas tej lekcji dowiesz się, jak Koder Canva wspiera kreatywność, wykorzystuje dane w czasie rzeczywistym i pozwala na personalizację, co w efekcie usamodzielnia uczniów. Zobaczysz, jak Koder i arkusze Canva współdziałają ze sobą, aby umożliwić Ci śledzenie postępów oraz przekazywanie feedbacku. A jeśli słowo koder budzi w Tobie pewne obawy, to chcę Cię uspokoić. Możesz tworzyć interaktywne narzędzia do pracy w klasie bez znajomości programowania. Chcesz poznać podstawy? W Design School znajdziesz materiały, które pomogą Ci się zaznajomić z koderem Canva. Gdy wiesz, czego chcesz nauczyć, wiesz też, co chcesz zaprojektować. Na tym polega magia Kodera Canva. Tworzy środowisko do nauki, które odpowiada na faktyczne potrzeby uczniów. Koder Canva pozwala tworzyć interaktywne zadania, a efekty kształcenia sprawdzisz dzięki zawsze aktualnym danym. Uczniowie są różni. Koder Canva pomaga śledzić postępy, dopracowywać ćwiczenia oraz trafiać z wiedzą do każdego ucznia w klasie. Zobaczmy, jak Canva A I pomaga w tworzeniu własnych narzędzi, takich jak test umiejętności matematycznych. Na stronie głównej Canva wybierz Canva A I i kod. W tym miejscu zobaczysz przykładowe prompty. Możesz też sprawdzić swoje poprzednie czaty w panelu po lewej stronie. Rozpocznijmy nowy czat. Możesz opisać swój pomysł tak, jak w zwykłej rozmowie i poprosić na przykład o cyfrowe narzędzie do nauki matematyki. Po przesłaniu promptu Koder Canva zacznie działać. Może to chwilę potrwać. Tymczasem mam dla Ciebie wskazówkę. Im bardziej szczegółowy jest prompt, tym lepszy będzie efekt. Zastanów się, co to ma być za narzędzie, co ma robić i jak ma wyglądać, a potem opisz wszystkie szczegóły. Przetestujmy gotowe narzędzie. Wpisuję imię ucznia, wybieram klasę szóstą i poziom trudności. Klikam Rozpocznij test, aby przejść do zadań. Na koniec mogę się dowiedzieć, jak mi poszło. Mogę też wyświetlić historię wyników. Koder Canva zaprojektowaliśmy tak, aby z Tobą współpracował. Możesz więc jeszcze bardziej spersonalizować swoje narzędzie. Spróbujmy dostosować prompt tak, aby można było wybrać temat zadania. Koder Canva zaktualizuje widget o menu rozwijane. Możesz więc dostosować narzędzie do zainteresowań różnych uczniów. Świetnie!
Edycja widżetów wygenerowanych w koderze Canva jest teraz łatwiejsza. Możesz zmieniać czcionki, kolory, a nawet tytuł bezpośrednio w edytorze. Możesz dopasować materiał do szkolnych wymogów, zwiększyć jego dostępność lub po prostu nadać mu swój wyjątkowy styl. A po podłączeniu do arkuszy Koder Canva adaptuje się do postępów uczniów i pomaga im w refleksji nad nauką. Również na czacie możesz edytować wygląd widżetu tak, aby zyskał na atrakcyjności wizualnej i bardziej angażował uczniów. Poprosimy Canva A I o dodanie kilku ikon i koloru zielonego. Ładowanie chwilę potrwa. I gotowe. Wygląda o wiele lepiej. Na czacie znajdziesz przyciski historii zmian. Kliknij wersję drugą, aby zobaczyć, jak widżet wyglądał wcześniej. Potem wróć do wersji trzeciej i sprawdź ulepszenia. W koderze Canva to Ty decydujesz, czy chcesz widzieć kod. Użyj tego przełącznika, aby wyświetlić lub ukryć kod projektu. Jeśli rezultat Ci się podoba, kliknij opcję Użyj w projekcie i wybierz tablicę. Możesz łatwo zmienić rozmiar widżetu. Kliknij go dwukrotnie, a następnie przeciągnij rogi lub boki, w zależności od tego, jak ma wyglądać. Sprawdźmy, jak to działa. Dodaję imię ucznia, a z menu rozwijanego wybieram poziom trudności. Ok, przejdźmy dalej. Wyobraź sobie, że uczniowie już korzystali z tego narzędzia. Tutaj znajdziesz ich wyniki. Przejdź na kartę danych i wybierz połączony arkusz, który aktualizuje się w miarę używania widżetu. Tutaj automatycznie zapisywane są wszystkie wyniki uczniów, dzięki czemu zawsze możesz sprawdzić ich postępy. Powiedzieliśmy już o koderze Canva dla nauczycieli, ale również uczniowie mogą go twórczo wykorzystywać. Pomyśl o procesie projektowania widżetu. Kiedy uczniowie najpierw wpadają na pomysł, a potem opisują, czym ma być w rzeczywistości i samodzielnie go realizują za pomocą kodera Canva, myślą analitycznie, podejmują decyzje i sensownie wykorzystują zdobytą wiedzę. Oto jak uczniowie mogą w praktyce wykorzystać koder Canva. Dzieci i młodzież uwielbiają się uczyć za pomocą gier, zwłaszcza takich, które same stworzą. Zobacz, jak mogą to zrobić dzięki Canva A I. Na stronie głównej w widoku ucznia trzeba kliknąć Canva A I, a następnie kod. Załóżmy, że nauczyciel poprosił uczniów ósmej klasy o stworzenie gry na historię. Oto prompt, z którego mogliby oni skorzystać, aby stworzyć interaktywny quiz. Pamiętaj, że im więcej szczegółów uczniowie podadzą, tym trafniejszy będzie rezultat. Kodowanie wymaga czasu, co daje uczniom poczucie, że nie jest to droga na skróty. To forma współpracy, która wymaga zaangażowania. Już, gra gotowa.
Uczniowie mogą wybrać jedną z dwóch opcji. Obie są powiązane z tematem omawianym na lekcji. Spróbujmy rozbudować grę. Możemy poprosić o poprawki na czacie Canva A I. Wygląda świetnie. Ta gra to coś więcej niż fajne cyfrowe narzędzie. Wywoła w klasie debatę i skłoni do aktywnej nauki. Możemy poprosić Canva A I o dowolną liczbę rund i o to, aby u góry pojawiły się instrukcje. Prezentuje się super, ale dodajmy jeszcze kilka detali. Na czacie poprosimy o zdjęcia lub grafikę przy opcjach A i B, aby uatrakcyjnić wygląd gry. Oto dowód na to, jak elementy graficzne ożywiają ćwiczenie. Za pomocą zaledwie kilku przemyślanych promptów zamieniliśmy treść lekcji w grę gotową do użycia w klasie. Co ty na to? To praktyczne podejście oparte na danych, które pozwala uczniom samodzielnie kształtować swoją ścieżkę edukacyjną. Dzięki koderowi Canva mogą oni myśleć jak twórcy lub wynalazcy. Bądźmy szczerzy, wykreowanie czegoś własnego to duża rzecz. Kiedy uczniowie się zorientują, że mogą stworzyć coś, co faktycznie przyda się kolegom i koleżankom z klasy, spodziewaj się pytania, czy możemy stworzyć kolejną grę. Pokażę Ci coś jeszcze. Przenieśmy nasz widget do wspólnego projektu. Poproś wszystkich uczniów o umieszczenie tam swoich narzędzi i przetestowanie ich razem. Wybieram jedno z wcześniej utworzonych narzędzi i klikam Użyj w projekcie. Wybieram tablicę. To idealna przestrzeń na burzę mózgów, planowanie i współdziałanie wielu uczniów. Uczniowie mogą dodawać karteczki z notatkami i zostawiać komentarze. Wróćmy teraz do utworzonego przez nas widgetu z testem umiejętności matematycznych. Zobacz, jak go udostępnić. Kliknij Opublikuj i zmień nazwę na taką, którą łatwo zapamiętać. Na przykład wyzwanie matematyczne. W ustawieniach możesz wybrać, czy widget ma być widoczny w wyszukiwarkach, a nawet dodać mechanizm pojedynczego logowania i ochronę hasłem. Na koniec wybierz opcję Kontynuuj publikowanie. I gotowe. Możesz skopiować adres U R L i udostępnić go innym nauczycielom. Pokaż im, jakie możliwości daje Koder Canva. Dzięki koderowi Canva możesz tworzyć narzędzia, które zmotywują uczniów do nauki. Interaktywne, elastyczne i proste w edycji. Niezależnie od tego, czy chcesz stworzyć coś dla całej klasy, czy dla uczniów o szczególnych potrzebach, masz wiele opcji. Na dobry początek przygotowaliśmy dla Ciebie pomocne materiały, szablony i przykłady, dzięki którym zastosujesz zdobytą dziś wiedzę w praktyce. Bez panicznych przygotowań do lekcji w niedzielny wieczór. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, co zaprojektujesz.